Miał 9 zakazów prowadzenia pojazdów, jechał pod wpływem różnych środków, a wpadł, bo nie zapiął pasów. Tym razem przemierzamy Legnicę, a konkretnie przemierzał ją 28-latek, który prowadził Skodę. Ale funkcjonariusze policji zobaczyli, że nie miał zapiętych pasów, więc postanowili zatrzymać go do kontroli. On bez namysłu, bo tam chyba niewiele myślał, od razu przyspieszył, skręcił w drogę szutrową i zaczął uciekać przed funkcjonariuszami, którzy dosyć szybko go złapali. A jak już go złapali, to się wylegitymował, ale dokumentem brata. Bo się okazało, że on ma 9 aktywnych zakazów prowadzenia pojazdów i był pod wpływem środków odurzających. Dostał mandat za swoje zachowanie. Uwaga! 600 zł i 5 punktów karnych. Stówka za brak pasów, 500 zł za to, że pokazał dokumenty swojego brata. Ale trafi ostatecznie przed sąd, będzie musiał odpowiedzieć za to, co zrobił, a za samą ucieczkę przed policją jest 5 lat więzienia, a no i jeszcze przecież dostanie 10. zakaz prowadzenia pojazdów.